Witam Państwa w poniedziałek dwunastego dnia marca. Euro-dolar dziś konsoliduje się w okolicach jeden trzydzieści jeden po dwóch tygodniach systematycznej przeceny na wykresie tygodniowym po formacji objęcia bez. Dalsza zniżka jest cały czas bardzo prawdopodobna, zwłaszcza że podobny scenariusz miał miejsce na przełomie października, listopada, kiedy to euro również po takiej formacji zaczęło kilku, kilkunastotygodniową zniżkę i teraz czegoś takiego również się spodziewamy. Zanegować to może jedynie wybicie ostatnich szczytów oraz wyjście górą z kanału spadkowego. Na wykresie dziennym ta sytuacja w październiku, listopadzie wyglądała w ten sposób. Tutaj formacja głowy i ramion nam wtedy powstała z bardzo szybkim powrotem ze szczytów. Podobnie może być i teraz, kiedy lewe ramię już jest gotowe, głowa również i teraz możemy przechodzić do tworzenia prawego ramienia, co może również zająć kilka, kilkanaście dni, a później dopiero przejść w fazę tej właściwej zniżki. Jak wspomniałem, jeden trzydzieści jeden, dzisiaj istotny poziom, rejon ostatnich minimów, testowany poziom wielokrotnie na wykresie H jeden czy M trzydzieści możemy obserwować coś w rodzaju odwróconej formacji głowy i ramion z obecnie tworzącym się prawym ramieniem, bądź alternatywnie korektę nieregularną A, B, zwłaszcza że B jest tutaj trójfalowe, oraz falę C, co powinno obecnie zaowocować głębszym spadkiem na kolejnej fali impulsu w całym trendzie spadkowym i dopiero wtedy zakończeniu tej całej struktury impulsu. Tak więc R G R będzie tutaj możliwy do zrealizowania w momencie trwałego wybicia szczytu jeden trzydzieści jeden trzydzieści pięć, natomiast dopóki coś takiego się nie stanie, to ta korekta nieregularna może tutaj przeważać i będzie na rynku więcej sprzedających niż kupujących euro. Para U S D C H F wydaje się, że powoli już kończy strukturę pięciofalowego wzrostu na fali jeden bądź też A. Tutaj dużo zamieszania wprowadziła nam, jak zazwyczaj to bywa, właśnie korekta nieregularna, która także wystąpiła na euro-dolarze. Stąd też przepisanie tych oznaczeń w ten sposób. I jeśli ta fala piąta na fali pierwszej bądź też fali A ma powoli ulegać zakończeniu, silny opór okolice zero dziewięćdziesiąt dwa, zero dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia, to wtedy też możemy obserwować większe cofnięcie w okolice zero dziewięćdziesiąt jeden bądź też do dołka fali czwartej zero dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt. Funt dolar, dzisiaj znacznie większa zniżka niż euro-dolar. Ten ostatni ruch, widzieliśmy tutaj dość duża ilość zleceń stop loss musiała znajdować się pod lokalnymi dołkami, stąd też tak gwałtowna zniżka kursu. Cały czas pozostajemy w kanale trendowym. Dolne ograniczenie tego kanału jako miejsce wsparcia okolice jeden pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć, kolejne dopiero przy ekspansji sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent jeden pięćdziesiąt pięć trzydzieści.
Jeśli chodzi o rynek ropy naftowej, tutaj cały czas możemy mieć do czynienia z rozbudowującą się falą czwartą. Na wykresie dziennym, jeśli popatrzymy na to, co dzieje się przy szczycie, to mogła być dopiero fala A, teraz fala B i dopiero fala C, kończąca korektę na fali czwartej, a później jeszcze można by spodziewać się kontynuacji wzrostów powyżej stu trzydziestu dolarów za baryłkę jako fala piąta. Euro P L N wyrysował nam formację odwróconego młota i formacja ta jest również formacją odwrócenia trendu i stąd też dzisiaj te lokalne odbicie i będziemy walczyć zapewne z linią trendu spadkowego, gdzie wcześniejsza próba przełamania tej linii zakończyła się niepowodzeniem. Rynek dynamicznie odbił się od tego miejsca, więc teraz zobaczymy, czy rzeczywiście sprzedając, będzie na tyle dużo sprzedających polskiego złotego, aby kurs tej pary walutowej zaczął rosnąć. cztery siedemnaście pierwsze miejsce oporu, a taka strefa docelowa cztery dwadzieścia trzy, cztery dwadzieścia sześć, cztery zero dziewięć oczywiście bardzo silne wsparcie dla rynku. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej, a także zapraszam również na dzisiejsze webinary o godzinie piętnastej dotyczące bieżącej analizy technicznej na rynkach finansowych. Do usłyszenia.